Pisząc pracę badawczą, studenci stoją przed trudnym wyborem metody badawczej, w oparciu o którą mogliby napisać swoją pracę. Jedną z metod badawczych stosowanych w pracach jest metoda analizy i konstrukcji logicznej, o której więcej opowiem w tym nagraniu. Metoda analizy i konstrukcji logicznej bazuje na analizie oraz syntezie. Polega na rozłożeniu problemu badawczego na mniejsze czynniki i zbadaniu każdego z nich osobno i na etapie finalizacji badań pozyskane dane scala się w logiczną całość. Wyniki otrzymane podczas tej analizy zostaną ponownie połączone w wyniku konstrukcji logicznej. Cały ten proces pozwala na znalezienie nowego, optymalnego rozwiązania danego problemu badawczego. Po dokonaniu analizy danych wyjściowych badacz pozyskuje nową całość, która może podpowiadać optymalne rozwiązanie dla danego problemu. Rozłożenie na czynniki pierwsze oraz analiza każdego elementu z osobna to tak zwane ujęcie redukcjonistyczne, stanowiące pierwszą fazę metody. Natomiast późniejszy etap, który polega na łączeniu zbadanych elementów w nową, spójną całość, to ujęcie holistyczne. Zgodnie z tą zasadą badacz może tworzyć prawdy ogólne w oparciu o otrzymane wcześniej twierdzenia elementarne. Warto dodać, że technikami badawczymi przydatnymi do realizowania metod analizy i konstrukcji logicznej są eksperyment, statystyki i obserwacja. Zaś biorąc pod uwagę, że metoda oparta jest ściśle na analizie i syntezie, badacz powinien brać pod uwagę podstawowe zasady logiki, czyli uogólnianie, abstrahowanie i porównywanie. Według metodologii badań, metoda analizy i konstrukcji logicznej jest optymalnie skuteczna, jeżeli wiedza badacza na temat problemu jest na wysokim poziomie. Z kolei aparat logiczny i procedury badawcze dla określonego problemu są opanowane w jak najlepszym możliwym stopniu. Metoda ta jest określana zamiennie jako metoda myślowego eksperymentu, bo posiadając dane wyjściowe i znając w zarysie cel badań, analizuje się zależności oraz związki, jakie zachodzą pomiędzy danymi wyjściowymi i opracowuje się ciąg logiczny w celu rozwiązania danego problemu. Nie jest to prosta metoda i nie zawsze można ją zastosować, dlatego też nie cieszy się dużą popularnością wśród studentów. Mam nadzieję, że dzięki temu nagraniu wiesz więcej na temat metody analizy i konstrukcji logicznej. Napisz w komentarzu, czy zdecydowałeś się na zastosowanie właśnie tej metody, czy może wybrałeś coś innego. Może jest coś jeszcze, co chciałbyś wiedzieć na temat metod badawczych, czy ogólnie metodologii. Może masz jakieś pytanie lub propozycję tematu, któremu moglibyśmy poświęcić kolejne nagranie. Śmiało, napisz w komentarzu. Chętnie przeczytamy, odpowiemy, a być może nawet poświęcimy Twojemu problemowi całe nagranie. Dziękuję Ci za obejrzenie tego nagrania A teraz koniecznie sprawdź opis filmu. Są tam przydatne linki i materiały do pobrania. Pisanie pracy dyplomowej nie należy do prostych czynności, w szczególności od momentu, kiedy każda praca sprawdzana jest w jednolitym systemie antyplagiatowym. Bardzo ciężko jest napisać dobrą pracę, a do tego bez plagiatu. Zastanawiasz się, jak możemy Ci pomóc? Sprawdź nasz kurs Piszę bez plagiatu, który pomoże Ci napisać pracę od A do Z bez ryzyka plagiatu. Sprawdź sklep Magister na 5, gdzie znajdziesz setki materiałów pomocnych na każdym etapie pisania pracy. Potrzebujesz szybkiej pomocy związanej z pisaniem pracy bądź poprawą plagiatu? Napisz maila lub zadzwoń. Podobał Ci się materiał? Kliknij subskrybuj. Powodzenia w pisaniu pracy.